Jeśli nie wierzysz w Boga, możesz przewinąć dalej. Jeśli mnie nienawidzisz, po prostu idź dalej. Ale jeśli w twoim sercu jest miłość, zostań ze mną choć na jedną minutę. Ta minuta może dziś zmienić coś głęboko w twojej duszy. Synu mój, nie pojawiłeś się na świecie przypadkiem. Nosisz w sobie znak Stwórcy. Jesteś stworzony na obraz i podobieństwo Boga. A kiedy decydujesz się wierzyć, Jezus nie tylko zmienia, On odbudowuje życie od nowa. W tym tygodniu drzwi, które były zamknięte, zaczną się otwierać. To, czego brakowało, zacznie pojawiać się w obfitości. Słabość zamieni się w siłę, strach w odwagę. Wierzyć nie jest łatwo. Życie uderza, życie potrafi zranić. Ale właśnie w bólu Chrystus rodzi cuda. On daje odpoczynek zmęczonym, podnosi upadłych i przywraca nadzieję tym, którzy myśleli, że już nie ma ratunku. Dlatego wybierz miłość, wybierz przebaczenie, wybierz przejść tę drogę z sercem pełnym współczucia. I niech miłość Boga zamieszka w tobie dziś. Amen.